Siemanko, siemanko, nie oceniajmy ludzi, bo każdy tu schodzi z inną misją. We are, uh, we are have a role to play, we all, we all. <laughs> Ja taki napis tam jest obok na, na domu. No, no, na takim budynku tam socjalnym czy coś. Dla dzieci, nie? Dla młodzieży, o. Także każdy ma tu jakąś misję do zrobienia, każdy przychodzi, żeby się nauczyć czegoś nowego, nie? Jeden na przykład w domu siedzi z żoną i się tam od żony uczy, jak się, nie wiem, zarządza na przykład. Drugi tam, ja- na przykład jak ja zabawy mam się nauczyć, że tam mam się bawić, wolność, nie? Pięć zmysłów, takie tam rzeczy. Co tam jeszcze? No każdy ma co innego. Jeden jest szefem, musi się nauczyć szefować, nie? Znaczy musi, chce, no przeważnie to chcemy się tego uczyć, nie? No, także każdy ma inną drogę, nie ma co oceniać, że ten, że ten jest lepszy, ten jest gorszy. Każdy jest inny, nie? Tak jak kwiatki, jakiś jest lepszy albo gorszy, każdy jest inny, nie? Pozdrawiam.